Witajcie moi mili, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o wrzosach. Ja ich sadzić nie będę, gdyż nie mam już takiego, nie mam na nie miejsca w moim ogrodzie, ale Wam pokażę, podpowiem, jak wykonać fajne wrzosowisko. W tym celu udamy się w jedno fajne miejsce do ogrodu botanicznego w Kielcach. Zobaczycie jedno z ładniejszych wrzosowisk, które według mnie jest zrobione ręką człowieka i wygląda mega naturalnie. Zabierzemy się tam, pojedziemy. Zapraszam Was na fajną wycieczkę. Chodźcie z nami. Jest upał. Trzeba pamiętać o nakryciu głowy, o wodzie. Zobaczcie, jak ten piękny miskant mi urósł. Jest prawie ma 4 metry. Do usłyszenia. No to kochani, dotarliśmy do miejsca docelowego naszej dzisiejszej wycieczki, aby pokazać Wam jedno z piękniejszych wrzosowisk w Polsce, które zostało stworzone na potrzeby Ogrodu Botanicznego w Kielcach. Według mnie jest to naprawdę tak zaprojektowane, tak zaaranżowane pięknie wrzosowisko, że po prostu szczena opada. Pokażę Wam je, a nuż widelec Wam się spodoba i zainspirujecie się tymi kompozycjami, co by wprowadzić je do Waszych ogrodów. Ja u siebie wrzosów sadzić nie będę, bo nie mam miejsca, więc Wam nie pokażę, ale pokażę Wam wrzosowisko, jak jest zaprojektowane, żeby wyglądało naprawdę zacnie i pięknie, tak jak w naturze. A teraz zobaczcie, piękna panorama tego ogrodu na Góry Świętokrzyskie, to jest znakomite. Ten ogród powstał na górze, pod Karczówce, tam z tyłu jest za nami klasztor i mamy piękny widok, słuchajcie, na Góry Świętokrzyskie, pasmo chęcińsko-dymińskie. Chodźcie ze mną, zapraszam Was serdecznie. Więc zobaczcie sobie, wchodzimy na teren wrzosowiska, jak to pięknie wygląda. Wrzosy, w te piękne, niskie krzewinki wkomponowane są krzewy, takie jak jałowce, ale nawet drzewa, brzozy czy sosny. Co znajduje się w wrzosowiskach? Trawa, krzewy takie jak wierzba. Chciałbym Wam pokazać znakomitą kompozycję. Tu na czele mamy posadzoną kostrzewę. Za kostrzewą grupka fajnych wrzosów i za nimi rośnie nam wierzba. To jest wierzba. Wszystko łączy się taki znakomity krajobrazowy Ciąg. Tam są posadzone jałowce, piękne brzozy, okazałe sosny. Wszystko jest skomponowane w taki sposób, aby to wszystko wspólnie współgrało, tak? Pamiętajmy, że wrzosy są to rośliny tak nie wymagające w ogóle pielęgnacji, oprócz przycięcia. Nie lubią one wilgoci, nie lubią one <coughs> ciężkich ziem. Wrzos urośnie tam, gdzie nie chce rosnąć trawa. Zazwyczaj wrzosy rosną nam w lesie, zaraz przy ścieżkach, bo wychodzą z tego lasu, szukają słońca. Tutaj mamy ogólnie wielką patelnię i te wrzosy czują się nam znakomicie. Zobaczcie, jak one pięknie kwitną. Mamy początek jesieni. Kwiat wrzosu jest długi, więc świadczyć to może o tym, że jesień będzie długa i ładna. Tutaj, kochani, na pierwszym planie mamy posadzoną piaskownicę zwyczajną. To jest trawa, która lubi bardzo suche warunki klimatyczne i znakomicie nadaje się do naszych wrzosów. Zerknijcie, tutaj już te plamy są większe. Tu mamy biel, tam mamy żółć, tu mamy fiolet, dalej biel. Wszystko skomponowane jest, jakby malarz malował farbkami na dużym płótnie. Chlapnął jedną plamę, drugą plamę, trzecią plamę. Tak powinniśmy projektować rabaty i ogród. Zauważcie, że wszystkie rośliny, które występują na tych wrzosowiskach, bo tu jest kilka tych wrzosowisk, my je Wam pokażemy, są to rośliny, które są do zadań specjalnych. Tam, gdzie nie chce rosnąć nic innego, tam rosną one. A teraz zapraszam Was na krótki spacer po tym pięknym założeniu ogrodowym. Chodźcie, przejdźcie sobie, zobaczcie. A nuż widelec przyjedziecie kiedyś w Kieleckie i odwiedzicie nasz piękny ogród botaniczny. Zobaczcie, skarby moje. Tutaj posadzona jest kostrzewa. Ta kostrzewa zadarniła w pewnym momencie cały ten teren. Widać tylko takie kubki. Dość fajny efekt uzyskany. Ale zwrócić chciałbym Wam uwagę na drzewa, które możemy sadzić na wrzosowisku. Spójrzcie na tą brzozę. Ja bym jeszcze zrobił tak, że dolne gałęzie po prostu bym przyciął, zostawiając koronę, co by bardziej puścić światło w wrzosowisko i w taką fajną, w takie fajne, gęste nasadzenie. Chodźcie, pokażę Wam, jak znakomicie to wygląda. Żeby nasadzenia z wrzosów miały sens, należy sadzić je w grupach. Nie sadzimy po jednej sztuce, wygląda to marnie i słabo. A tutaj już obok ten wrzos pospolity posadzony gęściej wygląda zacnie. I tak samo kolejne, kolejne, kolejne. Zwróćcie również uwagę na to, że wrzosy niekoniecznie są ozdobne z kwiata. Aczkolwiek kwiat jest znaczącą ozdobą tej małej krzewinki, ale zerknijcie sobie na przykład na te pędy. Tu mają końcówki żółte, tu mają końcówki zielone, a tam mają końcówki pomarańczowe. To również poprawia estetykę i wygląd danej rabaty. Teraz, kochani, pochylimy się troszeczkę nad tymi wrzosami. Zobaczcie, w czym one są sadzone. Sadzone są w zrębkach No i w glebie piaszczystej. Pamiętajcie, wrzos czym ma gorzej, tym ma lepiej. Wymaga gleby kwaśnej, co dają mu te zrębki, co daje mu kora. Kora podciąga troszeczkę, podwyższa pH gleby. I teraz, kochani, zobaczcie sobie, jesteśmy w kolejnym miejscu na naszych pięknych wrzosowiskach. Tu zaś mamy taki teren znaczy leśny, ale taki jakby przerębkowy, tak? Rosną brzozy, rosną sosny. Chciałbym zwrócić uwagę waszą tutaj na ten piękny rząd, na te piękne jałowce, jak one pięknie wkomponowują się w krajobraz i pięknie nadają takiej wyższości tym nasadzeniom. I naprawdę warto mieszać różnego rodzaju style na tych wrzosowiskach, ale one i tak będą wyglądały naturalnie. Pamiętajmy, sadźmy je grupami, najważniejsza sprawa, sadźmy je w odpowiednie przygotowane podłoże. A teraz zabieram Was na taką fajną wycieczkę, taką fajną wędrówkę. Pokadrujemy, troszeczkę ponagrywamy, żebyście obejrzeli sobie to piękne wrzosowisko, a nie taką grubą ropuchę jak ja.
Tak, kilka słów jeszcze odnośnie pielęgnacji wrzosów. Wrzosy, tak jak Wam mówiłem wcześniej, nie potrzebują zbytnio dużo zabiegów pielęgnacyjnych. Poza krótkim obcięciem ich w okolicach kwietnia, po prostu ścinamy przekwitły kwiatostan. Jeśli mamy takie zwarte karbki jak tutaj, możemy wjechać tu na przykład koszarką na najwyższym stopniu koszenia. Bardzo, bardzo dobrze im to służy, zagęszczają się krzewinki. Pod żadnym pozorem pamiętajcie, żeby nie sadzić wrzosów w agrowłókninie. Dlaczego? Dlatego, że wrzosy wówczas są narażone na choroby grzybowe, na które są bardzo uczulone. Większość powodów, że wrzosy nam wypadną z ogrodu czy z wrzosowiska, pochodzi od chorób grzybowych. I tyle, kochani. Mało wody, mało nawozu, raz do roku przycięcie i to cała pielęgnacja naszych pięknych wrzosów. Pamiętajmy, kwaśne podłoże, dużo słońca i radość sama w sobie. Tymczasem ja się będę z Wami żegnał i zapraszam Was na kolejny film, a kolejny film na moim kanale będzie o tym, z czym komponować trawy ozdobne, żeby wyglądały fajnie, żeby cieszyły nam oko. Ale to będzie już w następnym odcinku. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, udostępniania. Trzymajcie się i łapki w górę. Hej!